No finalnie auto zostało rozebrane w zasadzie do ostatniej śrubki. No, szukaliśmy wspólnie części po różnych częściach świata, bo amortyzatory leciały ze Stanów, poukrywane gdzieś ich prawdziwa cena w Polsce to były jakieś horrendalne pieniądze, to auto ma niwo, samopoziomujące się zawieszenie i kupiliśmy gdzieś oryginalne, nowe amortyzatory Sachsa właśnie w Stanach. Leciały do Polski. Z Stanów przyleciały też jakieś części do podciśnienia w tym samochodzie. Sporo elementów szukaliśmy po prostu na OLX-ie i po zaprzyjaźnionych gdzieś tam szrotach. No finalnie auto zostało rozebrane w zasadzie do ostatniej śrubki. Karoseria została wypiaskowana, pomalowana od podstaw. To było chyba zielone, jakie kupiłem, ale w papierach oryginalnie to jest Classic Weiss, więc tak pomalowaliśmy ten samochód właśnie na ten kolor. Było najwięcej wyzwań i tutaj kolega, który akurat tą blachą się zajmował, wspominałem w rozmowie wcześniej, że był absolwentem Akademii Sztuk Pięknych i myślę, że to pomogło, bo dużo takiej koronkowej roboty, bardzo metaloplastyki, tak, trochę weszło, bardzo trochę weszło w grę i fajnie sobie z tym poradził.
No tak, czyli trochę metaloplastyki tutaj weszło w grę.
No, samochód jest w pełni zakonserwowany, odrestaurowany, jeżeli chodzi o te kwestie lakiernicze.